Urząd Patentowy Rzeczypospolitej Polskiej wydaje decyzję o odmowie udzielenia patentu w trzech sytuacjach. Po pierwsze wtedy, kiedy nie zostały spełnione przesłanki warunkujące udzielenie patentu. Po drugie wtedy, jeżeli wynalazek nie został przedstawiony na tyle w sposób jasny i wyczerpujący, że znawca mógłby, czyli specjalista z danej dziedziny, mógłby go urzeczywistnić, czyli w jakiś sposób zmaterializować. I po trzecie wtedy, kiedy zastrzeżenia patentowe nie określają w sposób jasny i zwięzły żądanego zakresu ochrony oraz wtedy, gdy nie zostały one poparte w całości opisem wynalazku. Zanim Urząd Patentowy wyda decyzję odmowną, musi jednak zawiadomić wnioskodawcę, wyznaczając mu odpowiedni termin na odniesienie się do zarzutów, które mogą wpłynąć właśnie na odmowę udzielenia patentu. Jeśli decyzja odmowna została już wydana, wnioskodawca może złożyć wniosek o ponowne rozpatrzenie sprawy przez Urząd Patentowy, no a w dalszej kolejności skargę do sądu administracyjnego.